Dlaczego masz tak, że nie oglądasz swoich materiałów?
W sumie to strata czasu, no.
Bo już to widziałeś.
Znaczy też nie, bo ja te materiały, one wszystkie powstają w takich bólach i tak, i w tak, i...
Jak nasze programy.
O Jezu.
Jak coś przychodzi łatwo, to tak jak mi powiedział kiedyś Andrzej Stasiuk, jak przychodzi łatwo pisanie, to jest grafomania. Jak przychodzi łatwo telewizja, robienie materiału, to jest grafomania.
Ale ja tworzę po 15 jakichś alternatywnych początków i później rano, bo to zwykle całą noc trwa, rano je oglądam, jakiś jeden wybieram, ale jak się budzę, to już ten jeden, który wybrałem, mi się nie podoba, robię kolejny. Znaczy to jest koszmar i ja po prostu nie chcę do tego wracać, bo mi się to... I nawet te wszystkie utwory, które są w tym, jakieś te muzyki, znam je na pamięć i też jakoś one wywołują we mnie, że słyszę i wiem, jaka to jest scena i tak dalej. Nie, nie, nie. W ogóle nienawidzę robić tych materiałów.
Wojewódzki, Kędzierski.